Polscy posłowie o tej sprawie woleliby zapomnieć. Przypomniał cypryjski sąd.
No to chyba chodzi o coś innego niż o odszkodowanie czy o wózek zepsuty. Chyba o zrobienie awantury wokół Bogu ducha winnego parlamentarzysty. Ale co to jest za wyrok?
To jest wyrok w pana sprawie i pana Karola.
No ale jakim cudem? No bo skoro wydaje mi się, że żyjemy w jakimś, nie wiem, państwie i w Europie prawa, ale jak mogą to udowodnić? Ich nie interesuje, co ja mam do powiedzenia w tej sprawie?
W wyroku cypryjskiego sądu, do którego udało nam się dotrzeć, czytamy, że orzeczenie zapadło pod nieobecność polskich posłów. Pozwani nie stawili się, pomimo tego, że w prawidłowy sposób doręczono im odpisy pozwów. Nie zareagowali, a sąd skazał ich na to, by solidarnie lub oddzielnie zapłacili hotelowi sumę ponad 11,5 tysiąca euro plus odsetki i pokryli koszty procesu.
Jakikolwiek kraj na świecie, a szczególnie w ramach Unii Europejskiej, mógł sobie pozwolić na coś takiego, żeby robić sobie sąd kapturowy.
Podczas procesu przesłuchano świadków, między innymi hotelowego stróża, który rozpoznał zdjęcia posłów, kiedy pokazaliśmy mu je w 2008 roku.
Are you sure you saw these guys?
Istotną rolę odegrał też policyjny raport sporządzony przez cypryjskich policjantów. Według niego winę posłów potwierdziło dwóch pracowników Biura Spraw Międzynarodowych Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Wyrok dotyczy wydarzeń z 25 listopada 2008 roku. Posłowie Zbonikowski i Karski przyjechali na Cypr reprezentować polski parlament podczas wyjazdowego spotkania Komisji do Spraw Prawnych Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy. Według cypryjskiej policji i sądu dwaj polscy parlamentarzyści pod wpływem alkoholu urządzili sobie rajd wózkami golfowymi. Jeden z wózków roztrzaskał się o ścianę hotelu, drugi wylądował na falochronie. Policjant stwierdza w swoim raporcie, że na pedale gazu znajdował się kamień i sprawca celowo chciał spowodować, by wózek wpadł na falochron lub w morze. W ubiegłą sobotę poseł Karski trafił do ścisłego kierownictwa partii, Komitetu Politycznego. W 2008 roku tłumaczył się tak.
Panów tam nie było. Po pierwsze nie piliście, po drugie was tam nie było, po trzecie nie prowadziliście tych meleksów.
Ale jak mogliśmy pić, jak w ogóle byliśmy poza ośrodkiem po prostu, a ja dodatkowo jeszcze tego dnia brałem antybiotyki, byłem przeziębiony.
Dziś, pomimo licznych próśb, nie udało nam się z nim skontaktować. Nikt nie wie, gdzie jest, nawet w jego biurze poselskim.
Oj, nie pomogę panu, nie ma go w biurze w tej chwili. I szczerze mówiąc nie wiem, gdzie jest teraz.
Ale jest w Warszawie, gdzie może być?
Nie mam pojęcia. Nie miałem kontaktu z nim od wczoraj.
Wyrok został wydany w listopadzie ubiegłego roku. Jeśli posłowie jeszcze go nie otrzymali, będą mogli się odwołać. Wojciech Bojanowski, TVN24.